Dzień dobry. Dzisiaj po kolejnym tygodniu zmagań na wspólnych gołębnikach w Mistrzostwach Świata FCI. Mieliśmy robić dwa razy w tygodniu te reportaże, ale na razie kompletnie na nic nie znajdujemy czasu, ale tyle, ile po prostu trzeba, czyli teraz raz w tygodniu. Później no na pewno jak już wystartuje ta reszta tych wspólnych gołębników, już będziemy musieli pewno zrobić te filmiki w środę i w niedzielę, a z drugiej strony też w niedzielę jest ta największa oglądalność ogólnie, żeby to wszystko zsumować, można powiedzieć, do kupy, brzydko mówiąc, po całym tygodniu. Dlatego tutaj mamy kilka też rewelacyjnych wyników polskich gołębi, to może przejdźmy od razu do rzeczy. As Golden Pigeon Race odbył się finał na odległość 410 km. Miejsce 9 i 41 Stępniewski LKK, czyli bardzo ładnie, miejsce w czołowej dziesiątce. Gołąb zajął. Tutaj jeszcze 82 miejsce Maziarz Racing Team, czyli jeden nasz gołąb w setce również się oplasował. I tutaj można zwrócić uwagę, że właśnie hodowla Stępniewski w tamtym roku mieli czwartego gołębia na finale, w tym roku mają dziewiątego gołębia na finale, także widać, że te polskie gołębie fajnie sobie tam radzą, także zachęcam do hodowców do wysyłania tam gołębi, gdzie widać, że faktycznie uplasowaliśmy te trzy gołębie w pierwszej setce, także można powiedzieć, że polskie gołębie były widoczne na tym locie. Tutaj w klasyfikacji as lotników akurat tutaj troszkę gorzej poszło, ale te loty były różne, jedne lżejsze, drugie znowu z wiatrem, przez to te gołębie tak jakoś bardzo mocno nie powtarzały tych konkursów, no ale to już się tak zdarza. Ważne, że z finału dobrze usiadły, zwłaszcza ten gołąb dziewiąty. Kolejny wspólny gołębnik również w Grecji, to był półfinał, finał do Mistrzostw Świata FCI, a półfinał tego wspólnego gołębnika z odległości 310 km. Tutaj myślę, że ciutkę był za szybki w tamtym roku. Akurat nasza hodowla miała trzecie miejsce na tym finale, to był główny finał, finał FCI akurat, ale loty były bardzo ciężkie. W tym roku na razie te loty są troszkę lżejsze jak na Halkidiki, gdzie tam każdy się spodziewał katastrofalnych lotów jak każdego roku. W tym roku mimo wszystko idzie to ciutkę lżej. No i tutaj 13 miejsce Maziarz Racing Team, 25 hodowla Stępniewscy, miejsca 49, 61, 80 i 81 Maziarz Racing Team i 89 hodowla Stępniewski. Także tutaj widać, że znowu te same dwa nazwiska się przewijały co na As Golden. Tutaj akurat fajnie w czołowej 81 gołębiach 5 gołębi z naszej hodowli, także tutaj faktycznie drużynowo ten lot dla nas wyszedł rewelacyjnie, aczkolwiek tak jak mówię, chyba byłoby ciutkę lepiej, jakby były, zresztą widać po innych wynikach, że jeżeli te prędkości spadają poniżej 1200 metrów na minutę, te gołębie wtedy robią największą robotę, no ale to wiadomo, warunków się nie wybiera. Aczkolwiek dla polskich gołębi 2, 4, 6, 7 polskich gołębi w pierwszej setce, no to wynik na pewno godny podkreślenia, dwa gołębie w czołowej 30. Kolejny wspólny lot. Tutaj w przyszłym tygodniu będzie finał na Halkidiki, także zobaczymy, co się wydarzy. Tutaj, tak jak mówię, czy na dzień dzisiejszy tylko As Golden Race zakończył już rywalizację. Był polski gołąb w czołowej dziesiątce, także to na pewno warto podkreślać. Kolejne wspólne gołębniki, jakie się odbywały, była to Sofia 150 km i tutaj dwa polskie gołębie w pierwszej setce, 43 i 63 miejsce, również hodowla Stępniewski LKK.
Także cały czas się to, można powiedzieć, jedno i to samo nazwisko przewija. Ukraina, a to świadczy wiadomo o jakości tych gołębi. Ukraina, Master, tutaj lot konkursu. Tutaj jest więcej polskich gołębi ogólnie na tym wspólnym gołębniku, gdzie około chyba 70-80 polskich gołębi było wysyłane, ale tutaj są dosyć ciężkie loty, gdzie z ponad 3000 gołębi na dzień dzisiejszy jest w okolicach, nie chcę strzelić, ale gdzieś około 1250 gołębi, także praktycznie 60% gołębi zginęło. No bardzo ciężkie te loty są w tym roku na Ukrainie, ale no, trzeba walczyć również w takich warunkach. Te boczne wiatry dają o sobie znać i tutaj z tego lotu 160 km, miejsce 48, 49 i 96 Maziarz Racing Team. Kolejny lot na Kalimanczy odbył się z odległości 200 km i tutaj też 1800 bodajże gołębi brało udział w tym locie. Miejsce 6 i 45 Maziarz Racing Team. Na Europa Master 182 km, miejsce 30, 76 i 79 Maziarz Racing Team, miejsce 84 Stanisław Cyfra. Na De La Luz również ciężki lot konkursowy, zresztą tam wszystkie loty już praktycznie od 4 lat nie było lekkiego lotu, wszystko jest zawsze w dziób, tak są te loty obrócone, że no wiadomo, wysoka temperatura jak to teraz w Hiszpanii, plus loty można powiedzieć centralnie w dziób i tutaj 8 i 41 miejsce Maziarz Racing Team. Kolejny lot na wspólnych gołębnikach to było Rimini i tutaj ze 105 km lot konkursowy udało się wygrać naszemu gołębiowi z naszej hodowli, czyli Maziarz Racing Team. Tutaj taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Fast Pigeons Rimini Race, że wysyłamy tam gołębie 3 lata z rzędu, teraz jest trzeci rok, gdzie wysyłamy tam gołębie i trzeci rok z rzędu wygrywamy jakiś lot konkursowy. Każdego roku wygraliśmy minimum jeden lot konkursowy, także tutaj jest nieprawdopodobna seria, passa, która, no, zobaczymy co będzie w latach kolejnych, ale 3 razy z rzędu wygrać lot konkursowy na jednym wspólnym gołębniku to faktycznie bardzo, ale to bardzo rzadko się zdarza. Tutaj następny lot, jaki jeszcze mamy, to jest Fauna Orhelui w Mołdawii. Tutaj bardzo lubimy ten plan lotowy, bo jest 120, 150, 190, 190, 250, 320, 500 km. Gołębie mają się gdzie wykazać, praktycznie cały czas również są wiatry w dziób. I tutaj lot był właśnie 190 km. Zajęliśmy miejsca 7, 47, 61, 75 Maziarz Racing Team, czyli 4 gołębie w pierwszej setce. Tutaj odbył się również lot we Włoszech na Fast Pigeon Rimini, drugi 145 km i na nim znowu mieliśmy miejsce 21, 97, również Maziarz Racing Team. I tutaj można powiedzieć, że został nam jeszcze ostatni, tak, jest Anglia Hooders Wins. To jest nowy wspólny gołębnik, bardzo ciężki ogólnie w tym roku, niezrozumiałe straty tam występują, jeżeli chodzi o ten wspólny gołębnik w Anglii. W tym roku jest do Mistrzostw Świata, dlatego wysłaliśmy tam 3 swoje gołębie, czyli nie jakąś dużą ilość, ale po prostu 3 sztuki na początek, ponieważ opłaty też są dosyć tam wysokie, bodajże chyba około 600 funtów od 3 gołębi, także to dosyć drogo wychodzi, aczkolwiek zaryzykowaliśmy i tutaj można powiedzieć, że Na praktycznie chyba 1600 gołębi czy 1650 gołębi, które zostały przyjęte, około 400 gołębi zginęło koło domu i na treningach do 60 km zginęło gdzieś około, na ten moment, gdzieś około 700 gołębi, także ogólnie katastrofa, można powiedzieć, nie wiem, na przykład Karl Heinz Wischer, gdzie wysłał bodajże 6 gołębi, to teraz ma jednego albo w ogóle, chyba ma jednego jeszcze gołębia. Rodzina Zillner tak samo wysłała chyba 9 gołębi, to teraz mają chyba jednego albo dwa gołębie. Masa czołowych hodowców, takich, nie wiem, na przykład jak Siak Buwalda, wysłał 6 gołębi i nie ma żadnego, także bardzo ciężki wspólny gołębnik. Nam się udało, że jeszcze jeden gołąb, tylko jeden gołąb rodzynek został właśnie na tych zawodach, dwa zginęły praktycznie koło domu, także nie wiem, co się z nimi stało, ale już nie uczestniczyły nawet w treningach. No i ten jeden gołąb walczy, <laughs> właśnie tak się śmiałem, że z całą Europą w zasadzie, tak też z dwóch lotów treningowych przychodził po dwóch, po trzech dniach w zasadzie, także te gołębie tam bardzo ciężkie są te loty, nawet z 50 km gołębie się schodziły po 3 dni, no cały czas można powiedzieć bomba za bombą, ale w końcu dotrwaliśmy do pierwszego lotu konkursowego, no i nasz jeden rodzynek właśnie zajął tam bodajże na 860 gołębi, tyle dotrwało do pierwszego lotu konkursowego, notabene z tego lotu ponad 300 gołębi zginęło znowu, także można powiedzieć taka katastrofa kolejna, ale nasz gołąb zajął trzecie miejsce na tym locie konkursowym, także jak widać można nawet jednym gołębiem lotować i ten gołąb akurat wygrał tam jakiś dyplom, puchar i parę funtów, także tutaj też fajna taka sytuacja, że jeden gołąb w locie, a zajął trzecie miejsce, także można powiedzieć, że start jak na Anglię. Nawet jakby teraz ten gołąb zginął, czy coś się mu stało, no to i tak odniósł taki, można powiedzieć, dosyć duży, znaczący sukces, będąc tylko jednym gołębiem tam w zawodach. Także na dzień dzisiejszy to są wszystkie te wyniki, tak jak my tutaj takie warto podkreślić, no jeszcze raz można powiedzieć na koniec tego filmiku właśnie to dziewiąte miejsce na finale hodowli Stępniewski na wspólnym gołębniku As Golden, na pewno nasze pierwsze miejsce z lotu konkursowego, gdyż też tutaj jest w tym roku wygraliśmy już lot konkursowy w Portugalii, w Hiszpanii, we Włoszech. Do tego tam 4 czy 5 lotów treningowych, ale tego no to wiadomo, tam warto o tym wspomnieć, jak gdzieś polski gołąb wygrywa lot treningowy, warto o tym wspomnieć, że ta polska flaga jest pierwsza, ale jeśli chodzi właśnie o loty konkursowe, to już 3 razy pierwszy konkurs, także jest to... No już wyrównaliśmy zeszłoroczne osiągnięcie, także źle to nie wygląda. Co będzie dalej, to trzymamy kciuki, wiadomo, cały czas za polskich hodowców. Tutaj tak jak widać, na razie tak się złożyło, że dwa nazwiska w zasadzie przodują w tych, powiedzmy, gołębiach w pierwszej dziesiątce, pięćdziesiątce, setce, ale wiadomo, ruszy też tak jak właśnie Europa Master, gdzie jest dużo polskich gołębi, Ukraina Master jest dużo polskich gołębi, no jest kilka wspólnych gołębników, gdzie tych gołębi polskich jest sporo, także myślimy, że jak przyjdą te dalsze dystanse, to również gołębie od innych polskich hodowców będą się znakomicie spisywać, także trzymamy kciuki za polskich hodowców. W przyszłym roku, w przyszłym tygodniu około będzie gdzieś pewno 10 lotów konkursowych, także miejmy nadzieję, że będziemy relacjonować znowu wyniki w pierwszej dziesiątce, miejmy nadzieję, że w pierwszej trójce, także trzymamy kciuki.
Zapraszam do śledzenia kanału, wyników, no i do wysyłania gołębi. Tutaj jeszcze wrzesień, październik mamy dwa ostatnie terminy wysyłki na wspólne gołębniki Superstar i Derby Korabia Winter. Oba zimowe wspólne gołębniki w bardzo dobrej ofercie finansowej, łącznie z kosztami transportu, na przykład taki właśnie Superstar to jest 6 gołębi 580 euro wraz z samolotem, gdzie pula nagród jest około w tym momencie 130 tysięcy euro, także bardzo taka ciekawa forma rywalizacji. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy do udziału i do kontaktu. Dobry lot, powodzenia.